Szanowni Państwo, jak już pewnie wiadomo jest, że decyzją zarządu Klubu Sportowego Flota zostałem zgłoszony jako delegat klubu na zjazd PZPN-u, który odbędzie się w najbliższy piątek. Zjazd historyczny, bo jak obserwujemy relacje w mediach, bardzo wiele się o tym mówi, często więcej jak jak kwestie, które prezentowane są choćby w Sejmie. Więc wszyscy oczekują decyzji, dobrych decyzji dla polskiej piłki. Wszyscy oczekują decyzji, które spowodują, że polska piłka odzyska tą dobrą pozycję, którą kiedyś miała choćby za czasów Kazimierza Górskiego. Jako delegat reprezentujący Klub Sportowy Flota i miasto Świnoujście będę uczestniczył w tym zjeździe. Podjąłem się tego wyzwania, jako że sam wybór to jest tylko jeden głos i praktycznie ten jeden głos na pewno nie będzie decydował o tym, kto będzie prezesem, ale będę głosował. Dzisiaj nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, na kogo będę głosował. Te dyskusje trwają, rozmawiamy tutaj w Świnoujściu na posiedzeniu zarządu na ten temat. W czwartek, bo w czwartek już wieczorem będę w Warszawie, będą spotkania prezesów czy delegatów z klubów pierwszej Ekstraligi. Tam będziemy rozmawiali, kogo należałoby poprzeć, kto będzie najlepiej służył polskiej właśnie piłce i stąd jeszcze decyzja, kogo będę popierał jako delegat Świnoujścia, nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast myślę, że zdecydowanie ważniejszą kwestią to jest sprawa tematów, które chciałbym poruszyć w swoim wystąpieniu, bo wierzę w to, że będzie mi dane te 5 czy 10 minut na to, żeby poruszyć problemy, które z punktu widzenia Świnoujścia dostrzegamy jako problemy związane z polską piłką. I niewątpliwie sprawą bardzo istotną to jest kwestia finansowania polskiej piłki. Uważam, że liczenie na to, że samorządy, tak jak to dotychczas ma miejsce, będą finansowały, będą wyłącznym praktycznie sponsorem polskiej piłki, to jest złudne. Znam dokładnie sytuację finansową samorządu świnoujskiego.
Wiem również doskonale, że podobnie czy jeszcze gorsza sytuacja jest w wielu samorządach w Polsce. W związku z tym liczenie na to, że gminy, czyli te miasta, bo to przecież mówimy o piłce zawodowej, czyli pierwsza liga, ekstraliga, że gminy będą finansowały, tak jak to dotychczas miało miejsce, polską piłkę, jest złudne. Będą, jeżeli to się nie zmieni, to Ruch Radzionków już zrezygnował, będą kolejne kluby w pierwszej lidze, Ekstralidze myślę, że nie, ale w pierwszej lidze czy w drugiej lidze, które będą się wycofywały z rozgrywek z racji trudności finansowych. W związku z tym PZPN musi mieć tą świadomość, a również trzeba wiedzieć to, że to zaplecze Ekstraligi, czyli to zaplecze, które daje zawodników do Ekstraligi, które szkoli tych najmłodszych zawodników, to jest właśnie pierwsza, druga, trzecia liga. Jeżeli te kluby będą mocne, to jest szansa, że Ekstraliga będzie mocna, nie tylko zawodnikami z Czarnego Lądu na przykład, czy gdzieś tam z Bałkanów sprowadzanych i którzy dominują często dzisiaj na polskich boiskach, ale również polskimi piłkarzami, młodymi piłkarzami, którzy będą się rozwijali właśnie w tych klubach na zapleczu Ekstraligi. I jak będzie mocna Ekstraliga, będzie mocna reprezentacja Polski. Będą grali z niej Polacy, nie w sposób sztuczny, posiadający paszporty, bo pan prezydent podjął taką decyzję. Będą to Polacy, którzy tu się urodzili, tu się wychowali, tu szkolili się w naszych klubach polskich i w końcu przy osiągnięciu tej najwyższej formy reprezentowali nas w drużynie narodowej. W związku z tym musimy dbać o zaplecze, bo inaczej polska piłka nie ma żadnych szans. I o tym będę chciał mówić. A żeby to zaplecze mogło funkcjonować, musimy mieć wsparcie finansowe. Niedopuszczalne jest to, żeby na przykład sędziowie, którzy przyjeżdżają i obserwatorzy, którzy przyjeżdżają na mecze, byli opłacani przez klub. Przez biedne kluby, które nie mają, nie mogą związać końca z końcem, to dzisiaj klub musi finansować, klub nie ma wpływu na stawki, na ilość sędziów. Proszę zwrócić uwagę, dzisiaj mecz sędziuje trzech sędziów na boisku i czwarty biegający tutaj między boksami drużyn rezerwowych i uspokajających trenerów, zawodników rezerwowych. To jest czterech sędziów, dwóch obserwatorów, to jest w sumie sześciu przedstawicieli PZPN-u, którzy są na każdym meczu, których trzeba opłacić. I uważam, że tą grupę przedstawicieli PZPN-u powinien opłacać PZPN. Niech sobie ustala stawki, jakie uważa za stosowne i niech za to płaci. To jest jeden tylko przykład. Uważam, że pierwsza liga na przykład, która dzisiaj rzekomo jest sponsorowana przez telewizję Orange Sport, gdzie są pokazywane mecze, powinna otrzymywać godziwą zapłatę za to. Ekstraliga otrzymuje miliony, a pierwsza liga otrzymuje 30-40 tysięcy złotych w skali roku. I na przykład mecz Floty rozgrywany jest o godzinie 12, bo tak sobie życzy telewizja. Pytam się, ile z tego tytułu Flota otrzymuje? Grosiki. A ile straci? Dużo, bo godzina 12 nie jest to najlepsza pora na przykład na rozgrywanie meczu. Ja się mogę domniemywać, ilu kibiców nie przyszło na mecz, bo mogło obejrzeć ten mecz w telewizji, albo pora nieodpowiednia, bo w tym czasie jedzą obiad, albo poszli do kościoła. W związku z tym, gdyby zarząd decydował, który ma być mecz, to pewnie by zrobił o godzinie na przykład 14 czy 15. No ale to decyzja nie należała do klubu. I w związku z tym klub ponosi straty, a nie ma rekompensowanych tych strat z PZPN. I to jest kolejny taki przykład. Czyli szkolenie jest rzeczą najważniejszą. Po drugie, uważam, że przepisy, które PZPN wprowadził w zakresie obiektów sportowych, na których rozgrywane są mecze, są zbyt restrykcyjne. Nieprawdą jest to, co dotychczas było mówione, że UEFA nakazuje, żeby stadion miał zadaszenie na tak dużą ilość miejsc, żeby było oświetlenie na meczach pierwszoligowych, żeby murawy były podgrzewane. To są wymogi PZPN-u. Wymogi, które część klubów nie jest w stanie spełnić. I to jest kolejny przyczynek do tego, że być może drużyny będą się wycofywały z rozgrywek, bo nie są w stanie spełnić tych wymogów. Czyli sprawy finansowe klubu i sprawy finansowe związane z obiektami sportowymi, które obciążają już w sposób oczywisty gminę. Gmina nie będzie w stanie spełnić tych wszystkich wymogów i będę apelował w swoim wystąpieniu, żeby przyjrzeć się tym restrykcyjnym przepisom, które narzucono klubom i gminom, bo można przecież ustalić jakiś dłuższy okres dochodzenia do tego, aby takie surowe wymogi spełnić. To jest taki przykład. Ostatnio o tym się dużo mówi, o tych ekranach, które wzdłuż autostrad są ustawiane. I cały czas było mówione, że to są wymogi Unii Europejskiej, że musimy wydawać miliardy, miliardy złotych na budowę czegoś, co nie jest najważniejsze. Bo ja uważam, że na autostradach najważniejsza jest nawierzchnia, a na stadionach jest nawierzchnia boiska, na którym grają piłkarze.
Okazuje się, że oprócz nawierzchni drogowej, jezdni wykonanej z porządnego materiału jest jeszcze wmontowanych mnóstwo ekranów w oparciu o polskie przepisy, restrykcyjne polskie przepisy, które sami wprowadziliśmy. Nikt od nas tego nie wymagał. I pół miliarda złotych wydano dzisiaj na ekrany, które za kilka lat trzeba będzie znowu wymieniać, bo one się zużywają, a są zupełnie zbędne. Podobna sytuacja ma miejsce, jeżeli chodzi o obiekty sportowe, konkretnie stadiony, i będę na to zwracał uwagę. No i wreszcie poprawa atmosfery, czy tego wizerunku PZPN-u, czyli generalnie polskiej piłki. Zwróćcie Państwo uwagę, te afery, o których się tak wiele mówiło, ale dalej się mówi, które rozpatruje prokuratura we Wrocławiu, dotyczą spraw z poprzedniej kadencji, nie tej, która się kończy. Ale ciągle jeszcze trwają te sprawy. Uważam, że powinno się wreszcie zakończyć, ukarać powinno się winnych, odsunąć ich od piłki, żeby nigdy do piłki już nie wrócili. Ale dzisiaj kadencja, która się kończy, Grzegorza Laty, nie zakończyła się aferami. Zakończyła się dyskusją o rzeczach, które miały miejsce jeszcze w poprzedniej kadencji. Tylko polityka informacyjna, która jest realizowana w PZPN, jest realizowana na żenująco niskim poziomie. Nie tłumaczy się tych rzeczy, nie rozmawia się z dziennikarzami. No zwróćcie Państwo uwagę na reakcję prezesa. Po prostu jeżeli ta rozmowa ma miejsce, no to kończy się skandalem najczęściej. A tak być nie powinno. Kwestia rzecznika, który został zatrudniony, kwestia traktowania mediów jest zła i cieszę się, że wielu kandydatów na przyszłego prezesa dzisiaj o tym już mówi. Trzeba poprawić wizerunek PZPN-u, trzeba współpracować z Ministerstwem Sportu, no bo bez tego nigdy, nigdy polska piłka nie odzyska tego blasku, które kiedyś miała. I to są te sprawy, o których będę chciał rozmawiać na najbliższym zjeździe. Mam nadzieję, że Świnoujście będzie słyszalne również w najbliższy piątek w hotelu Sheraton, gdzie będzie miał miejsce zjazd Polskiego Związku Piłki Nożnej, gdzie będzie wybrany nowy prezes i nowy zarząd na kolejne 4 lata.